Co ja mam powiedzieć? Znowu kibel w Boeingu. Czy on się czymś różni od tamtego? Nie sądzę chyba. Chociaż nie pamiętam, już nie pamiętam. Już nie wiem, gdzie lecę. To jest kibel, słuchajcie, Boeing siedem trzy siedem. Dobrze chyba mówię. Cóż. Jak tu uprawiać seks? No może. Słuchajcie, tak z perspektywy teraz na kolanach do drzwi jest przesięgnąć, no. No, tu jest wąsko. Także moim zdaniem, moim zdaniem da się seks uprawiać w tym kiblu. Jest to trochę tu gdzieś pewnie nogi się założy, coś takiego. No jakoś te kobiety se radzą z tymi facetami, że to... Ale to jest bardzo słynne, nie? No niestety mi nie dane. Może kiedyś, ale będę za stary pewnie. Pozdrawiam serdecznie z kibla. Boeing siedem trzy siedem. A tu jest na przykładanie dziecka.